Rok tysięczny. Europa stoi na progu nowego milenium. To czas, w którym średniowieczny świat zaczyna nabierać kształtu, a młode państwa i dynastie budują swoje miejsce w chrześcijańskiej wspólnocie. Cesarstwo rzymskie narodu niemieckiego pod panowaniem cesarza Ottona trzeciego wydaje się dominującą siłą w Europie. Otton, młody i ambitny władca, marzy o odnowieniu dawnego Imperium Rzymskiego, uniwersalnego cesarstwa chrześcijańskiego, w którym władcy poszczególnych krajów byliby jego partnerami i współpracownikami. Na zachodzie kontynentu Francja wciąż jest wewnętrznie rozdrobniona, a na południu Italią targają rywalizację papiestwa i książąt świeckich. Na wschodzie z kolei rozwijają się nowe chrześcijańskie królestwa – Czechy, Węgry, a także Ruś Kijowska. To właśnie w tym kontekście swoje miejsce musi znaleźć młode państwo Piastów – Polska. Za panowania Bolesława Chrobrego Polska staje się jednym z najdynamiczniej rozwijających się państw Europy Środkowej. Władca nie tylko umacnia swoją władzę wewnętrzną, ale też konsekwentnie rozbudowuje kontakty dyplomatyczne. Kluczową rolę odgrywa przy tym chrześcijaństwo, nowa religia, która od chrztu Mieszka pierwszego w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym stała się fundamentem integracji ze światem zachodnim. Ważną postacią tej historii jest też biskup Wojciech z rodu Sławnikowiców, znany nam dziś jako święty Wojciech. Jego misja wśród pogańskich Prusów zakończyła się tragicznie w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, ale jego męczeńska śmierć szybko nadała mu status świętego i patrona nowo nawróconych ludów Europy Środkowej. To właśnie grób świętego Wojciecha w Gnieźnie stanie się celem niezwykłej pielgrzymki cesarza Ottona trzeciego. Spotkanie władcy najpotężniejszego cesarstwa chrześcijańskiego z Bolesławem Chrobrym będzie jednym z najbardziej symbolicznych wydarzeń w historii średniowiecznej Polski. Wydarzeniem, które przejdzie do historii jako Zjazd Gnieźnieński. Historia zjazdu gnieźnieńskiego zaczyna się kilka lat wcześniej, w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. To właśnie wtedy biskup Wojciech, pochodzący z możnego czeskiego rodu Sławnikowiców, wyruszył na misję chrystianizacyjną do pogańskich Prusów. Jego działalność spotkała się jednak z oporem miejscowych. Wojciech zginął męczeńską śmiercią, przebity włóczniami na wybrzeżu Bałtyku. Wieść o jego śmierci szybko rozeszła się po Europie. Bolesław Chrobry, władca Polski, wykupił ciało Wojciecha i sprowadził je do Gniezna. Relikwie biskupa stały się jednym z najcenniejszych duchowych skarbów młodego państwa Piastów. Co więcej, w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym Papież Sylwester drugi ogłosił Wojciecha świętym. To wydarzenie wyniosło Gniezno do rangi ważnego ośrodka chrześcijaństwa w tej części Europy. Dla Bolesława Chrobrego była to ogromna szansa polityczna. Posiadanie relikwii męczennika, a teraz już świętego, stawiało go w centrum uwagi całego chrześcijańskiego świata. Bolesław doskonale rozumiał, jak wielką rolę mogą odegrać symbole religijne w budowaniu prestiżu władcy. W tym samym czasie młody cesarz Otton trzeci snuł wizję odnowienia dawnego cesarstwa rzymskiego. Jego idea zakładała stworzenie wspólnoty chrześcijańskich państw, które miały współpracować pod duchowym przewodnictwem papieża i świecką władzą cesarza. Polska z nowym i ambitnym władcą stawała się naturalnym partnerem dla tej koncepcji. Otton, dowiedziawszy się o kulcie świętego Wojciecha, podjął decyzję o odbyciu pielgrzymki do Gniezna. Była to podróż niezwykła. Cesarz wyruszał bowiem na peryferię swojego imperium, do kraju młodego, ale szybko rosnącego w siłę. Spotkanie z Bolesławem Chrobrym miało nie tylko wymiar religijny, ale też ogromne znaczenie polityczne. W roku tysięcznym cesarz Otton trzeci wyruszył w niezwykłą podróż. Jego celem było Gniezno, stolica Bolesława Chrobrego i miejsce spoczynku świętego Wojciecha. Źródła opisują, że cesarz podróżował w otoczeniu licznego orszaku duchownych i możnych, a jego pielgrzymka miała charakter zarówno religijny, jak i polityczny. Jednym z najważniejszych rezultatów zjazdu gnieźnieńskiego było powołanie niezależnej polskiej metropolii kościelnej z siedzibą w Gnieźnie. Do tej pory Kościół w Polsce był podporządkowany arcybiskupstwu w Magdeburgu. Oznaczało to, że sprawy polskiego duchowieństwa znajdowały się w rękach niemieckich hierarchów, co dawało sąsiadom wpływ na rozwój chrześcijaństwa w państwie Piastów. Decyzją podjętą podczas zjazdu Gniezno stało się stolicą nowej prowincji kościelnej. Pierwszym arcybiskupem został Radzim Gaudenty, brat świętego Wojciecha i jego towarzysz w wyprawie misyjnej do Prus. Było to symboliczne podkreślenie ciągłości dziedzictwa męczennika oraz prestiżu, jaki dawały jego relikwie. Nowa metropolia gnieźnieńska otrzymała pod swoją opiekę kilka biskupstw. Były to Kraków, Kołobrzeg oraz Wrocław. Dzięki temu struktura kościoła w Polsce została uporządkowana i zyskała pełną niezależność od obcych metropolii. Polska mogła teraz prowadzić własną politykę kościelną, a jej władcy mieli większy wpływ na obsadzanie najważniejszych stanowisk duchownych. Warto podkreślić, że utworzenie arcybiskupstwa było ogromnym sukcesem dyplomatycznym Bolesława Chrobrego.
Władca nie tylko umocnił swoją pozycję na arenie międzynarodowej, ale też zabezpieczył fundamenty duchowe i organizacyjne państwa. Kościół w Polsce stawał się częścią ogólnochrześcijańskiej wspólnoty, a jednocześnie zachowywał swoją odrębność i samodzielność. Decyzja ta miała długofalowe konsekwencje. To właśnie dzięki niezależnej metropolii Gniezno mogło odgrywać rolę duchowej stolicy Polski przez kolejne stulecia, a Polska nie została wchłonięta w struktury kościelne sąsiednich krajów. Gdy Otton przybył do Gniezna, Bolesław Chrobry przyjął go z ogromnym przepychem. Ceremonia rozpoczęła się od uroczystości w gnieźnieńskiej katedrze, gdzie cesarz modlił się przy grobie świętego Wojciecha. To właśnie tam doszło do niezwykłej sceny. Otton zdjął ze swojej głowy diadem i nałożył go na głowę Bolesława, uznając go za brata i współpracownika imperium. Był to gest symboliczny, który miał pokazać, że Polska nie jest już tylko młodym i zależnym państwem, ale równym partnerem w chrześcijańskiej Europie. Bolesław otrzymał również niezwykle cenne dary. Najważniejszym z nich była włócznia świętego Maurycego, symbol władzy i opieki boskiej nad chrześcijańskimi władcami. W zamian Chrobry podarował cesarzowi ramię świętego Wojciecha, co miało dodatkowo wzmocnić więź między Polską a cesarstwem. Otton potwierdził też władzę Bolesława nad podległymi mu ziemiami, a nawet nadał mu pewne uprawnienia typowe dla władców niezależnych. Choć formalnie nie doszło jeszcze do koronacji, gesty i decyzje cesarza były jednoznaczne. Bolesław Chrobry wyrastał na równorzędnego partnera największych monarchów Europy. Zjazd gnieźnieński miał również wymiar międzynarodowy. Obok cesarza i Bolesława wzięli w nim udział liczni dostojnicy z całej Europy, w tym przedstawiciele papieża oraz możni z Czech i Węgier. Spotkanie stało się więc manifestacją siły młodego państwa Piastów, a jednocześnie potwierdzeniem jego miejsca w chrześcijańskiej wspólnocie. Zjazd gnieźnieński był jednym z najważniejszych wydarzeń politycznych w historii wczesnośredniowiecznej Polski. Jego konsekwencje wykraczały daleko poza granice samego państwa Piastów. Po pierwsze, spotkanie z cesarzem Ottonem trzecim i utworzenie niezależnej metropolii gnieźnieńskiej oznaczało ostateczne uznanie Polski jako równorzędnego członka wspólnoty chrześcijańskiej. Było to symboliczne wejście naszego kraju do rodziny narodów Europy. Po drugie, wydarzenia roku tysięcznego wzmocniły autorytet Bolesława Chrobrego.
Zyskał on nie tylko prestiż na arenie międzynarodowej, ale także nowe możliwości w umacnianiu władzy wewnętrznej. Dzięki niezależnej strukturze Kościoła mógł teraz sprawniej zarządzać państwem i wykorzystać duchowieństwo jako sojusznika w budowaniu stabilnej monarchii. Po trzecie, zjazd gnieźnieński miał znaczenie religijne i duchowe. Relikwie świętego Wojciecha oraz ustanowienie metropolii sprawiły, że Gniezno stało się jednym z najważniejszych ośrodków pielgrzymkowych w tej części Europy. To z kolei przyczyniło się do wzrostu znaczenia kultury chrześcijańskiej i wzmocnienia tożsamości nowo powstałego państwa. Niestety, śmierć Ottona trzeciego w roku tysiąc drugim zahamowała realizację jego ambitnych planów uniwersalnego cesarstwa. Jego następca, Henryk drugi, prowadził już zupełnie inną politykę wobec Polski. Zamiast współpracy nadszedł czas rywalizacji i wojen. Mimo to zjazd gnieźnieński pozostał dowodem na to, że Polska w czasach Bolesława Chrobrego osiągnęła status jednego z kluczowych graczy Europy Środkowej. Zjazd gnieźnieński z roku tysięcznego to moment, który na zawsze zapisał się w dziejach Polski. Spotkanie cesarza Ottona trzeciego z Bolesławem Chrobrym było nie tylko aktem religijnym, ale przede wszystkim wydarzeniem politycznym o ogromnym znaczeniu. Dzięki niemu Polska została oficjalnie uznana za część chrześcijańskiej Europy, uzyskała niezależną strukturę kościelną i zyskała prestiż, który w przyszłości pozwolił Bolesławowi na koronację królewską. Choć dzieje późniejsze przyniosły konflikty i zmienne losy, to właśnie w roku tysięcznym Polska na oczach całej Europy wkroczyła do grona państw liczących się w świecie chrześcijańskim. A jeśli interesują Cię inne fakty oraz tajemnice historyczne, koniecznie sprawdź nasze kanały. Ale historia w mediach społecznościowych, linki znajdziesz w opisie. Tam czeka na Ciebie jeszcze więcej ciekawostek, krótkich materiałów i dyskusji o przeszłości. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dołącz do naszej historycznej społeczności. Do zobaczenia w następnym filmie.